Poranek. Budzik. Prysznic. Herbata. Śniadanie. Dom, praca. Praca, dom. Radość. Odpoczynek. Marzenia. Piękne plaże i ciepłe morze. Budzik, prysznic, herbata, śniadanie, pasja, kreacja, destrukcja, plany, marzenia. Średnio 27 stopni przez cały rok. Budzik, prysznic, herbata, śniadanie, wybory, wydatki, marzenia. 7000 słoni na wyspie. Ostatnio usłyszałem zdanie, że życia nie powinno się planować. Życie powinno się doświadczać. Więc może by tak rzucić wszystko i polecieć na Sri Lankę? No, prawie wszystko.